Cześć, ja nazywam się Piotr Krzeszowiak, jestem doradcą podatkowym i w dzisiejszym odcinku omówię takie dosyć kontrowersyjne zagadnienie, czyli to, co tak naprawdę jest w stanie zobaczyć Urząd Skarbowy i na ile potrafi inwigilować podatników. Jest to temat dosyć kontrowersyjny, yy, ponieważ odpowiada na pytanie, czy Urząd Skarbowy może mieć dostęp do Twoich danych bankowych nawet bez Twojej wiedzy. I okazuje się, że tak. Powiem o narzędziach, jakimi dysponuje Urząd Skarbowy, czy cała Krajowa Administracja Skarbowa, do jakich baz danych posiada dostęp i co robi poprzez narzędzia, jakimi dysponuje. Nie przedłużając, zapraszam Cię do części merytorycznej tego odcinka. Kanał powstaje dzięki House of Tax, firmie, która pomaga przedsiębiorcom odnaleźć się w zawiłościach księgowo-prawno-podatkowych. Więcej dowiesz się na house of tax kropka p l. Informacje w dzisiejszym odcinku mogą nieco zszokować. Są one nieco kontrowersyjne, ponieważ pokazują, jakimi uprawnieniami i jakimi narzędziami dysponuje Krajowa Administracja Skarbowa do weryfikowania zobowiązań podatkowych. I jednym z pierwszych ważnych uprawnień, jakim dysponuje Krajowa Administracja Skarbowa, to jest możliwość dokonywania wglądu na konto bankowe przedsiębiorców i podatników generalnie. Artykuł czterdziesty ósmy ustawy o Krajowej Administracji Skarbowej stanowi, że na sporządzone na piśmie żądanie szefa Krajowej Administracji Skarbowej, naczelnika Urzędu Celno-Skarbowego lub w ogóle naczelnika Urzędu Skarbowego, wydane w związku z wszczętym postępowaniem przygotowawczym lub czynnościami wyjaśniającymi, które są takimi czynnościami niesformalizowanymi, odpowiednio w sprawie o przestępstwa lub wykroczenia oraz przestępstwa skarbowe lub wykroczenia skarbowe, bank obowiązany jest do sporządzenia i przekazania informacji dotyczących osób fizycznej lub osoby prawnej lub jednostki organizacyjnej nie mającej osobowości prawnej lub danych pełnomocników wskazanych w żądaniu rachunku bankowego w przypadku, gdy postępowanie przygotowawcze lub czynności wyjaśniające są prowadzone w związku z czynami popełnionymi w zakresie działalności osoby fizycznej, osoby prawnej lub jednostki organizacyjnej nie mającej osobowości prawnej. Tak jak wynika z tego przepisu, banki muszą przekazywać takie informacje urzędom skarbowym, nawet w trybie czynności wyjaśniających, czyli takiej niesformalizowanej procedurze, jeżeli istnieje podejrzenie chociażby popełnienia przestępstwa lub wykroczenia, więc urzędy skarbowe mają bardzo mocne uprawnienie do tego, żeby w pierwszej kolejności w ogóle sprawdzić konto przedsiębiorcy czy osoby fizycznej prowadzącej działalność gospodarczą. I jakiego rodzaju informacje Urząd Skarbowy może uzyskać i dotyczy to w zakresie posiadanych lub współposiadanych rachunków bankowych lub posiadanych pełnomocnictw do dysponowania rachunkami bankowymi, posiadanych lub współposiadanych rachunków pieniężnych, rachunków papierowych wartościowych lub posiadanych pełnomocnictw do dysponowania takimi rachunkami, zawartych umów kredytowych lub umów pożyczkowych, nabytych za pośrednictwem banków akcji Skarbu Państwa lub obligacji, obrotu wydawanymi przez bank certyfikatami depozytowymi lub innymi papierami wartościowymi. Czyli generalnie wszystko, Urząd Skarbowy może zobaczyć na koncie, może zobaczyć całą historię wszystkich informacji, nie tylko stanów sald konta, ale tym, kto jest pełnomocnikiem, jakie są papiery lub zobowiązania, e, przypisane do danego podatnika. Praktycznie ma wszystko na tacy już na samym początku. I co najważniejsze jest to w tym, y, uprawnieniu, to to, że Krajowa Administracja Skarbowa, czy sam naczelnik Urzędu Skarbowego może poprosić o takie dane bank bez informowania w ogóle podatnika, że takie czynności w stosunku do niego są wykonywane. I w dodatku nie potrzebuje do tego żadnej zgody sądu. Po prostu na wniosek, jeżeli istnieje podejrzenie popełnienia przestępstwa lub wykroczenia, naczelnik Urzędu Skarbowego może zawnioskować do banku o przedstawienie tych wszystkich informacji. Kontrowersyjnym uprawnieniem Krajowa Administracja Skarbowa ma również dostęp do szeregu różnego rodzaju baz. Jedną z takich baz jest na przykład baza, która jest uzupełniana przez notariuszy. Notariusze po dokonaniu odpowiedniej czynności, sprzedaży nieruchomości, umowy darowizny, jakiejś innej umowy majątkowej, mają obowiązek zgłosić to do odpowiedniej bazy. I do tej bazy ma wgląd również Krajowa Administracja Skarbowa. Ponadto istnieje też coś takiego jak Centralny Rejestr Beneficjentów Rzeczywistych. Tam wpisuje się w przypadku zakładania spółki, wpisuje się beneficjenta rzeczywistego, który, mm, finalnie czerpie korzyści, czerpie pożytki z danego podmiotu gospodarczego. Poza tym mają jeszcze dostęp do jakichś ksiąg wieczystych i szeregu innych baz danych, dzięki którym mogą weryfikować wszystkie, e, informacje na temat danego podatnika. Dzięki dostępowi do tych baz danych mogą sobie tworzyć profile majątkowe też przedsiębiorców i weryfikować, czy dana transakcja, którą dokonali, ma odzwierciedlenie w przychodach, które dany podatnik zaewidencjonował. Poza tymi bazami danych, do których ma dostęp Krajowa Administracja Skarbowa, od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na mocy dyrektywy unijnej D A C siedem Krajowa Administracja Skarbowa ma jeszcze dostęp do szeregu informacji na temat użytkowników dużych portali e-commerce'owych w Polsce, takich jak na przykład O L X, Vinted, Airbnb, Allegro, Uber czy Etsy. Te wszystkie portale na mocy tej dyrektywy D A C siedem mają obowiązek o raportowaniu do szefa Krajowej Administracji Skarbowej informacji na temat określonych użytkowników. I ci określoni użytkownicy to użytkownicy, którzy mają charakter sprzedawcy i osiągają odpowiednie limity sprzedażowe. Więc raportowanie tego typu informacji dotyczy wszystkich użytkowników, którzy dokonują sprzedaży na tych portalach. I tutaj Te portale muszą przekazywać takie informacje jak imię, nazwisko, adres, numer telefonu, numer N I P, numer PESEL. Więc jeżeli, drogi widzu, dokonujesz jakiejś działalności, która nie do końca jest zarejestrowana jako działalność gospodarcza, to możesz się liczyć z tym, że w niedługim czasie odezwie się do Ciebie Urząd Skarbowy z zapytaniem, gdzie jest opodatkowany przychód ze sprzedaży na danej platformie e-commerce'owej. Poza wyżej wspomnianymi uprawnieniami i dostępem do danych, jakimi dysponuje Krajowa Administracja Skarbowa, w dwa tysiące osiemnastym roku wprowadzono ustawę STIR, czyli nazwa od Systemu Teleinformatycznego Izby Rozliczeniowej, który umożliwia codzienne przesyłanie w trybie rzeczywistym informacji pomiędzy Krajową Administracją Skarbową a wszystkimi instytucjami finansowymi. I ten system polega na tym, że banki czy wszystkie instytucje finansowe codziennie przesyłają informacje na temat kont bankowych, natomiast system za pomocą skomplikowanych algorytmów weryfikuje i porządkuje te wszystkie transakcje i próbuje wyłapać anomalie, które mogą wskazywać na to, że istnieje jakieś podejrzenie popełnienia przestępstwa. Dzięki temu też tworzy profile ryzyka. I w informacji zwrotnej do tych instytucji finansowych STIR wysyła informacje na temat klientów, co daje też bankom informacje o profilu ryzyka danego klienta. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych uprawnień, jakie wynikają z tego systemu teleinformatycznego STIR, jest to, że w momencie, gdy algorytm wyłapie i oceni danego przedsiębiorcę czy dany podmiot jako podmiot o wysokim profilu ryzyka, to ten system posiada uprawnienie do zablokowania konta tego przedsiębiorcy tak prewencyjnie na siedemdziesiąt dwie godziny, bez żadnego zezwolenia, bez informowania nawet podatnika, którego dotyczy blokada konta. I w momencie, gdy dochodzi do sytuacji uprawdopodobnienia popełnienia tego przestępstwa, system ten posiada uprawnienie do przedłużenia tej blokady do trzech miesięcy, co skutkuje tym, że podatnik tak naprawdę zostaje odcięty od swoich środków. A najbardziej kontrowersyjne w tym wszystkim jest to, że taka blokada może nastąpić bez żadnego nałożenia, czy może być prewencyjna, bez żadnego postępowania karnego czy podatkowego. Z oficjalnych raportów, y, na temat działalności STIR w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego można wyczytać, że za pomocą STIR w tym okresie zablokowano ponad cztery tysiące rachunków bankowych należących do około ośmiuset sześćdziesięciu podmiotów, co jest według mnie dosyć dużą liczbą, ponieważ oznacza to, że osiemset sześćdziesiąt podmiotów przez jakiś czas nie miało dostępu do swoich kont bankowych.
Poza systemem teleinformatycznym Izby Rozliczeniowej Krajowa Administracja Skarbowa jeszcze ma innym narzędzie, którym jest jednolity plik kontrolny. Ten jednolity plik kontrolny to jest taki ustrukturyzowany plik X M L, który polega na tym, że każdy przedsiębiorca zarejestrowany do V A T u ma obowiązek co miesiąc taki plik wysłać i w tym pliku są zaszyte informacje na temat wszystkich transakcji związanych z podatkiem V A T. Poza jednolitym plikiem kontrolnym od przyszłego roku Krajowa Administracja Skarbowa będzie jeszcze, y, posiadać kolejne narzędzie, którym jest Krajowy System Elektronicznych Faktur, tak zwany KSeF. I KSeF polega na tym, że w trybie rzeczywistym praktycznie będzie miała wgląd do wszystkich wystawianych faktur na rzecz podmiotów, którzy dokonują obrotu krajowego. Uwzględniając te wszystkie narzędzia, uprawnienia i dostępy do bazy danych, Krajowa Administracja Skarbowa inwestuje dosyć mocno w analitykę big data i sztuczną inteligencję, która umożliwia przeanalizowanie tych wszystkich danych, z tych wszystkich baz, e, umożliwia analitykę kont bankowych, umożliwia, czy posiada uprawnienie do zablokowania niektórych kont, kont bankowych i dzięki temu tworzy profile i majątkowe, i profile ryzyka bo poszczególnych przedsiębiorców, co skutkuje tym, że tak naprawdę ma bardzo duże narzędzie, e, analityczne prawie praktycznie w czasie rzeczywistym. A zatem Krajowa Administracja Skarbowa, mm, posiada narzędzia, które tak naprawdę w tr-, czasie rzeczywistym pozwalają dokonywać takich kontroli krzyżowych, często nawet bez wiedzy podatnika, e, co skutkuje też tym, ma to jakiś swój pozytywny wydźwięk, ponieważ coraz mniej kontroli podatkowych jest takimi kontrolami o charakterze nietrafionym. I z raportów kontroli Urzędu Skarbowego wynika, że coraz więcej postępowań podatkowych kończy się jakimś doszacowaniem podatku, ponieważ te kontrole są bardziej precyzyjne i nie kontroluje się podatników, którzy prawidłowo się rozliczają. Dzięki tym wszystkim narzędziom, uprawnieniom i dostępom do sz-, szczegółowych informacji Krajowa Administracja Skarbowa może bardzo szybko zidentyfikować nieprawidłowości, może bardzo szybko wyłapać gdzieś ukryty majątek albo wykryć jakiś schemat unikania opodatkowania. Natomiast z drugiej strony bardzo szczegółowo może inwigilować podatników, co może bardzo zaniepokoić podatników. Kontrowersją w tych wszystkich uprawnieniach jest to, że szef K A S nie potrzebuje żadnego nakazu sądowego, żeby pozyskiwać te dane. Ponadto skargi na działanie K A S rozpatruje sam szef Krajowej Administracji Skarb-, Skarbowej, co też może budzić duże wątpliwości. Sam Rzecznik Praw Obywatelskich oraz Organizacje Praw Człowieka alarmują, że tego typu uprawnienia mogą bardzo mocno naruszać prywatność obywateli i podatników. A co o tym sądzisz ty, drogi widzu? Zostaw, e, w komentarzu swoją opinię. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Jeżeli tak, to będę wdzięczny za łapkę w górę i za subskrybowanie kanału. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!